Polskie ranczo.
Dobra, za chwilkę już to będzie, tylko tak, potrzebuję kucharza jednego.
Mhm.
Zgaduję, że to bardziej pan.
Ja, tak.
Proszę bardzo, szklaniaczek.
Że będzie kurs pewnie smażenia.
Proszę bardzo. Pierwszy raz u nas na steku?
Pierwszy raz, no.
Dobra, to jeszcze szkolenie trzeba przejść. Na początek mięsko musimy sobie przygotować porządnie z góry pieprz, teraz sól i obracamy na drugą stronę w całości.
BHP, najważniejsze.
Proszę bardzo, nożyk, widelec. Przyprawami do kamienia, tak żeby nam się fajnie zamknęło z drugiej strony. I teraz kroimy sobie z góry na dół plasterek, centymetrowej grubości. Tak. Dokładnie, a resztę mięska ściągamy na bok na talerz. Na biało. I to bardzo ważne, żeby mięsko nie zostało na kamyku, bo wtedy się od spodu wysuszy i przypali, nie?
Mhm.
Zobaczcie, w środku by się nie zrobiło, a tylko od spodu by się zrobiło twarde. Sam na talerzyku sobie odpoczywa i potem znowu kolejny plasterek kroimy, a na kamyku już zamykamy, nie? Smażymy. Pół minutki z jednej strony wystarczy, potem na drugą, też pół minutki, tak żeby tylko to mięsko było zamknięte, nie?
Mhm, jasne. Na drugą. Okej.
Z obydwu stron i jest gotowe. Przy czym stopień wysmażenia regulujemy grubością, wielkością tych kawałków. Im grubszy się ukroi, im większy, bardziej krwiste, bardziej soczyste, a im cieńszy, no to szybciej dojdzie, nie?
Tym trochę dłużej.
Lepiej wysmażone.
Mhm.
Życzę smacznego.
Dziękujemy.